Jezus powiedział: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają, podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody, i te muszę przyprowadzić, i będą słuchać głosu mego, i nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja sam z siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Oto słowo Pańskie. Kochani, być może ten obraz, którego Jezus używa do nas miastowych, za bardzo nie przemawia. Nie wiem, czy jest tu ktoś, kto zajmuje się pasaniem owiec. Raczej wątpię. Ale łowieczkę widzieliście kiedyś na żywo? Są jacyś ludzie, co widzieli na żywo chociaż? Też nie? <laughs> No to, to tym bardziej nie przemawia. Ale wiecie, jak owca wygląda, nie? Jakby... I choć może nie jest to zbyt atrakcyjny obraz, którego Jezus używa, to jednak to jest obraz bardzo jasny, bardzo prosty, który w zasadzie skłania do bardzo konkretnych pytań i wokół tych pytań ja dzisiaj buduję swoją refleksję, mianowicie to słowo stawia konkretne pytanie, za czyim głosem ja w życiu chodzę, człapię, łażę. Jakby kto albo co kieruje moimi krokami, kogo słucham, czego słucham, czy słucham pasterza, czy słucham kogoś innego. I wiecie, do, nie da się iść przez życie, nie słuchając kogoś albo czegoś. Jakby twoje, moje życie nie jest zawieszone w próżni. Masz jakieś przekonania, jakieś, jakiś zbiór swoich wartości, celów, dążeń, które lepiej bądź gorzej tobą kierują. No zawsze za kimś albo za czymś idziemy. No nie da się tak nie iść za czymś. To chyba tylko ludzie zmarli już nie idą za nikim, są w innej rzeczywistości. No ale ty i ja, póki się tu męczymy, to za czymś albo za kimś będziemy łazić. I albo nam to daje życie, albo nam to życie odbiera.
Jezus używa w tym obrazie dwóch przeciwstawnych sobie postaci. Dobry pasterz i najemnik. I myślę, że można bardzo konkretnie przejrzeć się i zastosować ten obraz do własnego życia. No i zadać sobie pytanie, czy ja próbuję jako tako iść za dobrym pasterzem, czy iść za jakimś, czy idę za jakimś niestety najemnikiem. No tym dobrym pasterzem w tym obrazie Jezusa jest On sam. Ta Ewangelia nie jest Ewangelią o świątobliwych biskupach, księżach. Częściej nam, księżom, do najemników niż do pasterzy. Jak na przykład nazwać pasterzem biskupa Dzięgę, który w karach udziela bierzmowania i ma w poważaniu ofiary molestowania. Jak kogoś takiego nazwać pasterzem? Więc to nie jest Ewangelia i w ogóle ten dzień nie jest po to, żeby teraz modlić się tylko o powołania kapłańskie, bo to jest coś szczególnego. To jest ważne, ale nie szczególne. Pasterzem jedynym dobrym jest Jezus. Dobrym, czyli autentycznym, prawdziwym, bo w języku greckim to słówko kalos oznacza właśnie autentycznego pasterza. Jest jeden. Ja nie jestem dobrym pasterzem. O Jezu, biada wam, gdybyście wy chcieli za mną łazić. A jak ktoś próbuje łazić tylko za mną, to puknij się w główkę. Ja nie jestem dobrym pasterzem. Ja sobie w ogóle tak, wiecie, to taką rozkminę mam osobistą dzisiaj, że w zasadzie to w tym obrazie to ja się widzę jako taki pies pasterski, tylko taki nieduży. Taki mały, nie? Co tam lata między tymi owcami. <laughs> Jestem takim psem pańskim, który próbuje pomagać pasterzowi. I powiem wam, że jakoś to do mnie tak trafia, ale tak chciałem się podzielić, że ja osobiście tak patrzę na bycie księdzem. Jesteśmy tylko psami, które pomagają pasterzowi. Ale broń Boże, żebyśmy myśleli o sobie, że to my jesteśmy tym dobrym pasterzem, Jezusem. No nie. Dobra, ale już koniec tych osobistych wycieczek. Dobry pasterz jest jeden i to jest Jezus. Najemnik to jest coś, co stoi po totalnie innej stronie i za chwilę spróbuję trochę podać ci pewne przykłady, co tym najemnikiem w twoim życiu może być. Ale wiecie, tak mnie bardzo w tej Ewangelii dotyka, dotykają takie zasadnicze różnice między pasterzem a najemnikiem. I pierwsza rzecz, która mnie dotyka, to to, że pasterz daje swoje życie, dosłownie z greckiego kładzie przed tobą, tak jak pani w mięsnym kładzie golonkę, żebyś se wziął, znaczy kupił, nie wziął. E, dobry pasterz napełnia życiem, ale najemnik w przeciwieństwie do niego odbiera życie, strzyże owce, kosi je.
Najemnik nie sprawia, że owce mają się lepiej. To jest taka pierwsza różnica. Dobry pasterz daje życie, najemnik życie odbiera. Nie troszczy się o to, jaki jest stan życia owcy. Dalej pasterz jest obecny w trudach, kiedy przychodzi wilk, kiedy przychodzą jakieś trudności, kiedy dzieją się rzeczy niewyobrażalne, niespodziewane, to dobry pasterz broni. Najemnik natomiast porzuca, pogłębia pustkę, nie zależy mu na owcach. Tak jak niektórym biskupom nie zależy na ludziach, na ofiarach, a niektórym księżom nie zależy kompletnie na tych, którzy są mu powierzeni. E, dobra, już tak czepiam tych księży, sorry. Nie, pasterz jest obecny w trudach, najemnik ucieka. No i trzecia różnica, pasterz, <clears throat> sorry, pasterz zna owce, to znaczy pogłębia więzi. Znowu greckie słówko, ginosko. Ten czasownik oznacza być w głębokiej więzi. Jezus mówiąc, że pasterz zna owce, znaczy jest z nimi w głębokiej więzi, nawet głębszej niż ta, która jest między mężczyzną a kobietą, jak wchodzą w małżeństwo. Pasterz te owce zna. Natomiast najemnik, to co jest tym najemnikiem, to nie tworzy relacji, to nie prowadzi do relacji. To tworzy, najemnik tworzy samotność, pustkę, porzucenie. Jakby nic się tam nie dzieje konkretnego. Takie bardzo zasadnicze różnice. I popatrzcie, w zależności od tego, czy jego głosu słuchamy, czy pasterza, czy tego nieszczęsnego najemnika, to ma bardzo konkretny wpływ na nasze życie. Co może być tym najemnikiem? Co może być tym głosem, w który tak lubimy się wsłuchiwać, a który nas pozbawia życia? No dla mnie na przykład najemnikiem może być nasza przeszłość, nasze błędy przeszłości. Ciągle słuchamy tego, co żeśmy zrobili albo czego nie zrobili, bo mogliśmy inaczej, bo to, siamto, owanto. Nie? Konkretny najemnik. Popatrz sam na siebie, jak często słuchasz głosu własnych porażek. Najemnikiem, tak mi się skojarzyło, wiecie, może też być współczesny, współczesny influencer. Nie? Se włączasz YouTube'a, słuchasz i słuchasz i tak się fascynujesz, a potem trach, Pandora Gate i się okazuje, kurde, kogo ja żem słuchał, nie? Więc to też jest taki często współczesny najemnik, któremu nie zależy na twoim życiu.
Nie? Nie wiem, jakieś takie przywiązanie tylko do rzeczy, pogoń za pieniądzem, jakieś słabe relacje, albo na przykład niedojrzała religijność, jakaś wykrzywiona wiara, którą może sprzedał ci jakiś, jakiś duszpasterz. No nie wiem, wiele tego może być. Dobrze jest zobaczyć dzisiaj w sobie, co jest takim najemnikiem, którego czasem słucham, bo on się pojawia w zagrodzie. I tam niby się o mnie troszczy, niby w nim szukam siły, a tak naprawdę nic to nie daje. Jezus tym słowem zachęca do tego, żeby w codzienności słuchać Jego głosu. Tego się łatwo nie robi. To w ogóle osobna homilia, ja się tu nie będę jakoś rozwodził, ale ogólnie czuj się zaproszony, żeby w codzienności się czasem zatrzymać i się wsłuchać w głos Jezusa. Nie, że On ci powie tak do uszka, że ci będzie szeptał, ale jestem przekonany, że jak się czasem zatrzymasz, otworzysz słowo, albo sobie po prostu usiądziesz na modlitwę w ciszy, to Jezusowi będzie łatwiej do ciebie mówić. Jak zostawisz inne głosy, usłyszysz głos dobrego pasterza. Dlaczego warto? Bo słuchanie pasterza dobrego, autentycznego skutkuje po pierwsze tym, że wszystko wraca na swoje miejsce. Popatrz, jak często twoje życie jest w kawałkach, bo słuchasz nie tego, czego powinieneś. Henri Nouwen w książce W drodze z Jezusem, podróż wewnętrzna na przekór niepokojom, powiedział takie słowa, czy napisał bardziej. Kiedy posłuchamy tego głosu, czyli Jezusa, wzywającego nas, abyśmy za Nim poszli, często wszystko trafia na swoje miejsce. Zamiast poruszać się w wielu różnych kierunkach, dostrzegamy cel. Wiemy, dokąd idziemy. Mamy tylko jedno zainteresowanie. Nagle to głębokie znudzenie, którego doświadczaliśmy, zupełnie znika, ponieważ usłyszeliśmy głos miłości. Kiedy nie mamy celu, kiedy nie mamy za kim pójść, nasze życie jest puste. Lecz gdy odkrywamy ten głos miłości, który nas wzywa i mówi: idź za mną, wszystko staje się inne. Życie, które wydawało się tak nieciekawe, tak nudne, tak wyczerpujące, nagle zyskuje cel. No, to robi głos pasterza. A druga rzecz. Słuchanie pasterza rozwija w tobie ducha dzieciństwa. O tym mówi Jan Apostoł w liście swoim.
Że jak się słucha Jezusa, to ty zaczynasz o sobie myśleć właściwie, jako o Bożym dziecku. To znaczy, że jesteś efektem miłości, efektem Boga, który już dawno miał cię w myśli. Zanim twoi rodzice zrobili, co zrobili, to ty już byłeś w myśli Boga. Jesteś efektem miłości, skutkiem miłości. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Jak słuchasz Jezusa, to nagle gdzieś tam w ten twój niepokój wchodzi ta uspokajająca myśl. Jestem kochany. Ze wszystkim. Choćby nie wiem co. Choćbym był tą owcą, baranem, który ciągle wpada w jakieś tam dziury i ten pasterz musi wyłazić i tam ciągnąć za tą nogę, żeby mnie wywlec. To jestem kochany. Ja chciałbym ci tego bardzo życzyć, ale też zachęcić, żebyś się troszkę zatrzymał i posłuchał innego głosu, dał sobie na to przestrzeń w twojej codzienności. Posłuchał głosu autentycznego, prawdziwego pasterza, który widzi w tobie swoje dziecko, któremu zależy. Amen.